Zobaczcie. Wielokrotnie powtarzałem, że tylko kółko i nic więcej. Więc znowu pokażę wam kółko, jak się robi. Coś czuję, że dzisiaj padnie rekord. No i już nie mogę wam się pokazać bez koszulki, więc teraz tylko w koszulce i zobaczcie. Robię oczywiście zastania. No i sprawdźmy, jak to wyjdzie. I tak jak mówiłem, dzisiaj była moc, oczko padło. Uff, trochę się zmęczyłem, ale czuję się tak. A w Kielcach zobaczycie, jak wygląda mój brzuch. Trzymajcie się, do zobaczenia.